Dominik miał odwagę, talent i serce do harcerstwa. Ale tej nocy zawiedli dorośli. Próba zdobycia sprawności zamieniła się w tragedię. Witajcie na kanale Alicja - Plotki Gwiazdy. Dziś opowiem Wam historię, która wstrząsnęła nie tylko harcerską społecznością, ale całą Polską. Bo Dominik, piętnastoletni chłopiec, pełen pasji, zaangażowania i odwagi, nie żyje. Zginął podczas obozu harcerskiego Z H R w Wilczy, próbując zdobyć prestiżową sprawność pływaka doskonałego. To miało być wyzwanie. Okazało się śmiertelną pułapką. Dramat rozegrał się nocą nad jeziorem Ośno. Dominik, jeden z najbardziej aktywnych harcerzy swojej drużyny, postanowił zmierzyć się z wyzwaniem, które dla wielu młodych ludzi stanowi symbol hartu ducha. Zadanie: przepłynąć jezioro w pełnym umundurowaniu, w ciemności, a potem rozpalić ognisko po drugiej stronie brzegu. Brzmi ekstremalnie. Bo takie właśnie było. Regulamin Z H R dopuszcza takie próby, ale pod jednym warunkiem, że są przeprowadzane z zachowaniem pełnych zasad bezpieczeństwa. W tym przypadku niemal wszystkie zostały złamane. Dominik, choć był świetnym pływakiem, jak wspominają jego koledzy, podjął się zadania w warunkach absolutnie niebezpiecznych. Jezioro nie było oświetlone. Płynął samotnie, w butach, bez bójki asekuracyjnej, bez kamizelki. Opiekun i ratownik, młodzi instruktorzy stali na pomoście i obserwowali. Kiedy ucichł plusk wody, zorientowali się, że coś jest nie tak. Było jednak już za późno. Ciało Dominika odnaleziono dopiero nad ranem. Pływak doskonały, ta sprawność wymaga nie tylko fizycznej wytrzymałości, ale też umiejętności zdejmowania ubrania w wodzie, pływania pod wodą na określony dystans, radzenia sobie w sytuacjach kryzysowych. To nie jest zadanie dla każdego. Tym bardziej nie w nocy, w samotności, bez zabezpieczenia. W tym przypadku, jak mówią dziś instruktorzy i pedagodzy, zabrakło nie tylko wyobraźni, ale i zdrowego rozsądku. Dyrektorka szkoły, do której uczęszczał Dominik, powiedziała wprost, to było zadanie, którego nie można było zrealizować. Dorośli bardzo zawiedli. I trudno się z nią nie zgodzić. Bo harcerstwo ma uczyć odwagi, ale nie za wszelką cenę. Ma budować charakter, nie narażać życie. W środowisku harcerskim rozpętała się burzliwa dyskusja. Czy system wymaga zmian? Czy powinny zostać wprowadzone dodatkowe kontrole i ograniczenia dla prób sprawnościowych? Rodzice i instruktorzy podkreślają jedno: bezpieczeństwo dzieci musi być zawsze na pierwszym miejscu. Nawet jeśli ceną jest niewykonanie próby.
Na profilu drużyny, do której należał Dominik, pojawiły się dziesiątki wzruszających wpisów. Harcerze z całej Polski łączą się w bólu, wspominając Dominika jako chłopca pełnego energii, odwagi i pasji. Każdy wie, że pod koniec obozu trzeba podnieść swoje stopnie. Ale to są indywidualne zadania. Robione w tajemnicy, mówi jeden z uczestników obozu. To również pokazuje, jak wiele zależy od instruktorów i ich odpowiedzialności. Tymczasem sprawa trafiła do prokuratury. Dwóm osobom postawiono zarzuty, dwudziestojedenletniemu opiekunowi oraz dziewiętnastoletniemu ratownikowi. Zarzuca im się narażenie życia podopiecznego oraz doprowadzenie przez zaniedbania do tragedii. Grozi im do pięciu lat więzienia. Ale to śledztwo to nie tylko kwestia winy dwóch młodych instruktorów. To pytanie o odpowiedzialność systemu, który pozwolił na przeprowadzenie tak niebezpiecznego zadania bez właściwego nadzoru, bez realnych zabezpieczeń. Dominik był symbolem harcerza z prawdziwego zdarzenia. Młody, zdolny, pełen pasji. Nie bał się wyzwań, ale to dorośli powinni byli ocenić, czy dane wyzwanie jest bezpieczne. Dziś tej oceny zabrakło. A cała Polska płaci za to najwyższą cenę, utratę młodego życia, które miało przed sobą przyszłość. Dziękuję, że wysłuchaliście tej poruszającej historii. Jeśli czujecie, że coś musi się zmienić, zostawcie komentarz. Subskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy, by być na bieżąco z historiami, które nie mogą przejść bez echa. Dominik zasługuje na pamięć. I na to, by jego historia stała się początkiem czegoś mądrzejszego. Do usłyszenia.